Bez ukrytych kredytów i bez ukrytych umów, natomiast także bez zbędnych oprocentowań. Ale działa Bank Żywności w Ciechanowie, a przy naszym mikrofonie prezes pani Dorota Jezierska.
Witam serdecznie. Ten kredyt, który mamy, to jest kredyt zaufania społecznego, ponieważ my przekazujemy darowizny żywności. Czyli ci, którzy nam te, te darowizny dają, mają do nas taki kredyt zaufania, że my tą żywność jak najlepiej rozdystrybuujemy.
Cały czas obserwujemy to, co dzieje się i co działo się przed zbiórką, w czasie zbiórki, a teraz obserwujemy to, co dzieje się już po zbiórce. Jak to wygląda w tej chwili? Czy kolejny rekord padnie?
Jesteśmy w naszym zimnym, chłodnym magazynie bankowym. Tutaj jest przechowywana żywność. No i właśnie w tej chwili segrego- jest segregowana pod względem asortymentowym, ponieważ my tą żywność tak ewidencjonujemy, żeby każdy darczyńca, który nawet dał najmniejszy batonik trzydziestogramowy, wiedział, gdzie on później trafi. Więc tutaj właśnie nasi, nasi wolontariusze i pracownicy tą żywność segregują i następnie organizacje, które znajdują się w biurze, tą żywność będą dzieliły. Teraz rozmawiamy na temat ilości podopiecznych, które chcą przed świętami obdarzyć żywnością, paczkami. No i tutaj przygotowujemy, tam jest cała logistyka.
Jaki jest system, jaki jest klucz doboru tych osób?
Przede wszystkim organizacje działają na rzecz swoich podopiecznych ca- przez cały rok i one wiedzą, komu ta żywność będzie najbardziej potrzebna. Czyli y, mamy już rozeznanie potrzeb przez ten cały rok y, zrobione y, i w zależności od ofiarności społeczeństwa będziemy mogli to zaspokoić. Y, Także w tym roku ta ofiarność była niezmiernie duża i podejrzewam, że wszyscy dostaną żywność.
No właśnie, kolejne moje pytanie pani mi uprzedziła, czy, czy tak jest, że osoby mm, wszystkie otrzymają y, choć namiastkę paczki.
Znaczy, tak będziemy dzielić, żeby każdy dostał. Z tym, że no, w momencie, kiedy na przykład mieliśmy mało słodyczy, to one trafiały tylko do takich, znaczy nie trafiały do rodzin, tylko trafiały do na przykład świetlic czy tego typu ośrodków. Natomiast w tej chwili możemy praktycznie dla każdego dziecka coś tam z tych słodyczy dać.
Co panią najbardziej zaskoczyło? Jak, jaki najbardziej taki niecodzienny dar tutaj w magazynie się znalazł?
My mówimy wolontariuszom, że jak rozmawiają z klientami, to mogą powiedzieć na pytanie, co dać, to co chciałby pan, pani na swoim stole świątecznym yy, zobaczyć. Więc mamy łososia na przykład też. To był taki chyba najbardziej dziwny dar. No i też zbierając żywność zawsze nazbieramy jakiś jeden ręcznik, jedno mydło i płyn do mycia naczyń. Mamy to też tradycyjnie w tym roku.
Kiedy te paczki trafią do potrzebujących?
Od poniedziałku organizacje będą przyjeżdżały i odbierały.
To tyle z Banku Żywności w Ciechanowie. Paweł Polak. Do zobaczenia.